Gościmy nadal w szkole podstawowej nr 2. Jesteśmy w tej chwili w sali gimnastycznej, która od początku, jak tylko pamiętam, od czasu wybudowania budziła kontrowersje, ponieważ na pierwszych zajęciach już sobie ktoś nogę złamał z powodu zbyt śliskiej podłogi. Tym razem jednak rodzice nie o śliskość podłogi, tu panią oskarżają tylko o to, że na sali gimnastycznej jest brudno. Proszę nam coś na ten temat powiedzieć. Dlaczego jest brudno?
Ja takiego faktu nie stwierdzam i również nie stwierdził takiego faktu sanepid, który kontrolował szkołę, a zaglądał we wszystkie kąciki sali gimnastycznej. Sala jest codziennie sprzątana, myta, jest specjalna maszyna jezdna do umycia sali gimnastycznej. Że ja uważam, że sala gimnastyczna jest w stanie, wiadomo, że wymaga remontu, jeżeli chodzi, bo ściany są już nieświeże. Jest wiele spraw, które trzeba w trakcie tego remontu na sali gimnastycznej wykonać. I ten problem już, że tak powiem, jest mi znany. Natomiast we wrześniu do projektu budżetu wystąpiłam o środki na malowanie i czyszczenie sali gimnastycznej. I w grudniu przy uchwalaniu budżetu te pieniądze dla nas tutaj na ten cel zapadły. Możemy to wykonać dopiero w czasie ferii letnich, kiedy nie będzie dzieci w szkole.
Sala gimnastyczna w czasie zajęć dzielona jest na dwie części, tak?
Na dwie części klasy grają, czasem na jednej części klasy grają między sobą dwa ognie, jeżeli są to mniejsze klasy, mniej liczne klasy. Również z sali gimnastycznej korzysta klasa sportowa.
To obłożenie jest duże?
Obłożenie jest bardzo duże, bo zajęcia się odbywają na tej sali gimnastycznej w zasadzie do godziny 15:30 codziennie.
I dodatkowo używacie jeszcze kręgielni, z tego co wiem, tak?
Używamy kręgielni, jest to wręcz tutaj zgodne z możliwościami, jakie wymaga organizacja lekcji wychowania fizycznego, bo jest możliwość zorganizowania 2 godzin w ramach tak zwanych zajęć fakultatywnych, czyli korzystamy z tego, co nam daje tutaj infrastruktura gminy.
Jako sali.
Te zajęcia na kręgielni są wpisane do programu wychowania fizycznego. Dzieci bardzo lubią chodzić na kręgielnię, daje im to ogromną satysfakcję. Klasy 4-6, każda z grup chodzi jeden raz w tygodniu na kręgielnię.
Dziękuję. Myślę, że powinieneś jeszcze, Tobiasz, przejechać po kątach.